<clears throat> No, cześć wszystkim. Tutaj przy ulicy na Pniaku mam kolejny okaz. To jest rozszczepka pospolita, z tego co mi wiadomo. Trochę jakby starszy. I parę słów można też o tym grzybie powiedzieć. To jest pasożyt, który powoduje białą zgniliznę drewna. To jest ogólnie grzyb uznawany za niejadalny, ale zawiera pewną substancję przeciwnowotworową, schizofylan, tak to się nazywa. Pokażę jak jeszcze z bliska, jak on wygląda. Taki cień, cieniutki, blaszkowaty oczywiście od, od spodu, co nawet chyba widać też z góry, że ma blaszki. O, tak pokażę. Schizofylan to jest substancja przeciwnowotworowa, czyli może być stosowany w leczeniu raka. Może być stosowany w leczeniu raka. Przypomnę raz jeszcze, rozszczepka pospolita. <clears throat> Takie rzadkie czy rzadko spotykane okazy można nagrywać i o nich wspominać i jak najbardziej ja to właśnie robię. Pogoda taka, że raczej ciężko wybrać się do, do lasu. Także nagrywam to, co spotkam nawet na drodze, żeby też kanał się rozwinął. Ten pniak jest z tej strony bardzo obrośnięty tym pasożytem, bo to jest pasożyt. Tutaj nic ciekawego w okolicy nie widzę. Tylko ta rozszczepka właśnie. No dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym filmiku. Auta jeżdżą, także ulica jest ruchliwa. Przypomnę, przy ulicy grzybów nie zbieramy. Nie powinno się raczej zbierać. Nawet grzybów jadalnych. Nawet grzybów jadalnych. No nic. Lajki, suby, komentarze. Jeszcze raz pokażę z bliska. Mile widziane i do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.